Bo jest okazja coś powiedzieć. Coś, co się ostatnio w zeszłym tygodniu wydarzyło. Czy jest możliwe zablokowanie pół miasta tylko dlatego, że na jednym skrzyżowaniu, no takim kluczowym trochę, zabrano, zlikwidowano jedną tylko, z jednej strony strzałkę do prawoskrętu. No jest możliwe. Okazało się to w zeszłym tygodniu. Ktoś tam, nie wiem dlaczego tak sobie wymyślił, w zaciszu gabinetu, że zlikwiduje sobie prawoskręt. No i ten pozornie niewielki element, brak tego elementu sprawił, że korki były takie, że no może nie pół, ale ćwierć czy 1/3 miasta sparaliżowało. Nawet do popołudnia, w godzinach popołudniowych też, ponieważ jak poszła informacja z centrali ruchu, wgrywano program. To nie jest takie proste jak kiedyś. Za komuny nie do pomyślenia. Bo to była strzałka kiedyś namalowana na blaszce. Chyba na białej, jeżeli dobrze pamiętam, na białym tle zielona strzałka. No ale pewnego roku przyszedł rozkaz, że tak nie może być, że musi być osobny sygnalizator. No i tak to właśnie jest. I to by było na tyle w sumie. <laughs> No i niestety musiano strzałkę z powrotem zamontować, żeby ten ruch upłynnić. I kto by pomyślał, że taka jedna niewielka strzałka na jednym skrzyżowaniu, no dość kluczowym, tak jak powiedziałem, ale jednak tylko z jednego kierunku jedna strzałka i tyle bałaganu. Nie wychodzi mi to mówienie, bo nie ma o czym właściwie. Dni do siebie są podobne. Co prawda jest fajnie, bo codziennie prawie robię co innego.
Ale dzień do dnia podobny. Porobię sobie, wyznaczam sobie krótkie przerwy, żeby nie robić całego miesiąca i nie patrzeć na to, jak marna kasa jest z tego. Także nie, nie wracajcie, nie wracajcie. Ostatnio tutaj były, ostatnio latem tą kostkę tu po prawej remontowali, ale że to jest zabytek, to podlega konserwatorowi zabytków. Ta kostka po prawej, no to nie było takie proste, tak? To musiał konserwator zabytków mieć pieczę nad tym. No, takie, jakie miasto, takie zabytki, tak? Jedni mają Wawel, zamki królewskie i inne, a Gdynia ma kostkę brukową. To już tylko dojadę do placu na początkowy, żeby chociaż coś było. Szczecin się na plakatach reklamuje. I dobra. 7. Jak to mówią, just in time jesteśmy. I to by było na tyle.